Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test wideorejestratora Mio C545, który kosztuje domyślnie 399 zł i za tę cenę oferuje rozdzielczość Full HD i tryb wysokiej rozpiętości tonalnej HDR w 30 klatkach albo 60 klatek bez niego i oba te warianty mają swoje atuty i czynią z C545 naprawdę ciekawy sprzęt. Czas przyjrzeć się już wideorejestratorowi, startujemy. Rzućmy najpierw okiem, co znajduje się w zestawie sprzedażowym. Mamy tutaj oczywiście wideorejestrator wraz z elementem mocującym do szyby. Jest też dodatkowa naklejka samoprzylepna, gdyby ta pierwsza się zużyła. Jest również folia antystatyczna, którą się przykleja do szyby najpierw i dopiero do niej przytwierdza się urządzenie. Mamy instrukcję, kabel 12V mini USB i to tyle, czyli bez żadnych nieoczekiwanych bonusów, ale wszystko co potrzeba jest. W projekcie wideorejestratora nie ma żadnej ekstrawagancji, jest on mocno neutralny. Też rozmiary sprawiają, że nie zwraca on na siebie uwagi, ponieważ sprzęt jest niewielki, lekki, waży 69 gramów. Wykonany został z dobrej jakości czarnego, chropowatego plastiku. Cała konstrukcja sprawia wrażenie bardzo solidnej. Na prawym boku C545 spotkać można cztery fizyczne przyciski. Na dole mamy z kolei przycisk do resetowania, przywracania ustawień fabrycznych. Jest też slot na karty microSD. Z lewej strony z kolei mamy port mini USB. Urządzenie do szyby przytwierdza się domyślnie taśmą samoprzylepną. Jest również możliwość zakupienia opcjonalnej przyssawki, gdyby ktoś chciał zabrać sam wideorejestrator do domu, a element mocujący zostawić w samochodzie, to jest taka możliwość ze względu na to, że te części można rozdzielić. Gdy są jednak złączone, to jest to zrobione w bardzo solidny sposób. Aż zbyt dużo bym powiedział, ponieważ zbyt wiele siły trzeba włożyć, aby to wysunąć. Jakieś mechaniczne zwolnienie blokady byłoby moim zdaniem wygodniejsze. Kabel USB skierowany jest do góry, tak aby można było go w łatwy sposób poprowadzić po podszybiu. Z drugiej strony mamy tutaj na sztywno złącze 12V. Szkoda, że żadnego adaptera USB nie zastosowano. Z racji na niewielkie rozmiary C545 bardzo zgrabnie ukryć można przy lusterku. Sprzęt dostałem na krótki czas do testów. Tak samo sytuacja wygląda z samochodem, w którym to nagrywam, dlatego już nie robiłem tego, ale jeśli ktoś po prostu kupi wideorejestrator i będzie chciał go długoterminowo używać, to nie powinien przytwierać go do szyby tak jak ja. Po prostu tylko tak jak pokazywałem już wcześniej, w zestawie dołączona jest folia antystatyczna, którą najpierw przymocowuje się do szyby i dopiero do niej wideorejestrator. Ekran wbudowany w wideorejestrator nie jest zbyt duży, ma też przeciętną jakość, ale bardzo rozsądnie do niego została dostosowana obsługa, ponieważ z prawej strony mamy ikonki i odpowiadają im przyciski również znajdujące się po prawej, dzięki czemu na przykład wchodząc do menu nie trzeba się domyślać, co naciskać, tylko od razu wiemy, gdzie jest pozycja do góry, do dołu, gdzie można wejść głębiej w jakieś menu. Zawsze jest też pod ręką przycisk wstecz, dzięki czemu w bardzo łatwy sposób można sobie tutaj wszystko dostroić. Jeśli chodzi o to, co można dostroić, to wszystkie najważniejsze elementy są i też szybko tutaj wszystko działa. Interfejs jest schludny, zatem obsługa przy pomocy tego menu i tych przycisków po boku jest bardzo przystępna. Mio C545, tak jak wspominałem na wstępie, oferuje dwa najistotniejsze tryby, czyli Full HD 30 klatek z HDR oraz 60 klatek bez niego. Osobiście cenię w tego typu urządzeniach 60 klatek na sekundę, ale HDR w testowanym wideorejestratorze nie okazał się tworzyć tylko kosmetycznego efektu, dlatego na nagraniach będę pokazywał podobne sceny w obu trybach z odpowiednim oznaczeniem, aby każdy mógł wyrobić sobie zdanie na temat tego, który tryb jest lepszy. Na początek jeszcze wspomnę, dlaczego te tryby są moim zdaniem w ogóle istotne i zacznę od 60 klatek. Jest to duża zaleta w wideorejestratorach, ponieważ dzięki temu na sekundę nagrywanych jest o połowę więcej klatek niż przy standardowych 30 i większa jest szansa, że mijające nas obiekty, to znaczy głównie inne samochody, nie będą rozmazane. Z drugiej strony HDR zwiększa rozpiętość tonalną, przez co więcej detali pozostaje w miejscach ciemnych czy mocno naświetlonych, co szczególnie przydaje się, gdy na przykład podróżuje się pod słońce. Porównując nagrania z obu trybów, przyznam, że jestem większym zwolennikiem HDR 30 klatek, ponieważ pojedyncze klatki są w nim i tak skutecznie oddzielane od siebie, więc przy sprzyjających warunkach można łatwo odczytać numery rejestracyjne aut jadących z naprzeciwka, a jednak w niektórych sytuacjach większa rozpiętość tonalna sprawia, że detale są lepiej widoczne, bo po prostu są naturalnie oświetlone, na przykład jadąc pod słońce, o czym mówiłem, ale też lepiej jest, gdy na przykład nastał lekki już zmrok, bo wtedy tablice rejestracyjne, które normalnie byłyby białą plamą, zawierały jednak czasami jakieś tam możliwe do wyciągnięcia informacje. Ogólna szczegółowość sensora jest tutaj dobra i chociaż nie jest to poziom 4K, to jak na Full HD obraz jest odpowiednio wyostrzony i klarowny. Sprzyjające warunki, o których mówiłem przed chwilą, są istotne, ponieważ jak na wideorejestratory przystało, również w C545 wiele zależy, gdzie się jedzie i o której godzinie, ponieważ im ciemniej, tym sprzęt musi bardziej podbijać czułość i degraduje to ilość szczegółów. Tak samo różnica występuje pomiędzy jazdą wśród pól, a w lesie z masą gałęzi. Bez względu na warunki, testowane Mio zapewnia jednak zawsze odpowiednią czytelność nagrań i dobrze dobraną ekspozycję, zatem nawet jeśli na przykład w nocy detali się nie odczyta, to ogólny przebieg zdarzenia drogowego będzie klarowny. Rozmiar minuty nagrania w jedynym dostępnym kodeku H264 i w formacie MP4 to około 100-120 MB, przy czym ponieważ sprzęt nie tworzy plików na sztywno, to dokładna wielkość zależy od miejsca, w jakim się jedzie. Ponieważ jednak wideorejestrator pozwala na nagrywanie w pętli, np. jednominutowej, to nie jest to żaden problem, bo po zapełnieniu karty pamięci nowe nagranie zaczną nadpisywać najstarsze, a istotne fragmenty można zapisać też w osobnym folderze albo ręcznie przyciskiem na obudowie, albo zrobi się to automatycznie za sprawą czujnika wykrywania przeciążeń.
Przydaje się on również przy pasywnym trybie parkingowym, który na wbudowanym akumulatorze może działać do 48 godzin i po wykryciu uderzenia odpali on na krótko nagrywanie. Z zewnętrznym akcesorium dającym więcej energii można też mieć aktywny tryb parkingowy, który zareaguje na ruch. Testowany Mio C545 nie oferuje niestety modułu GPS, mamy w nim za to wbudowany mikrofon, który tak zbiera dźwięk.
Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Gdyby stało się coś złego, to potencjalne numery rejestracyjne sprawcy jakiegoś zdarzenia mogłyby brzmieć WA4229.
Podsumowując, tryb HDR w testowanym sprzęcie to nie jest tylko slogan marketingowy, bo w C545 robi on naprawdę różnicę i jest jego największym atutem i fajnie, że w jednym urządzeniu można albo aktywować wysoką rozpiętość tonalną, albo 60 klatek w zależności od potrzeb. To w połączeniu z dobrą szczegółowością sprawia, że testowane Mio zapewnia ogólną jakość lepszą niż niejeden droższy sprzęt, z jakim miałem styczność. Do tego dochodzi łatwy i nieprzekombinowany sposób obsługi, zatem C545 to naprawdę udany wideorejestrator. I to wszystko, co przygotowałem w tym teście. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału. Na razie.